Liminalność to w praktyce odczucie, z którym świadomie lub mniej świadomie spotykamy się praktycznie na co dzień. I choć właśnie mogliście tego nie zauważyć, to to dziwne uczucie nieswojości podczas obserwacji jakiejś takiej przestrzeni, która w normalnych warunkach jest żywa, napełniona ludźmi, ale właśnie w warunkach naszej obserwacji jest nieswojo pusta i opustoszała. To właśnie coś, co nazywa się według definicji liminalnością. Dokładniej to lokacja w trakcie przejścia, dosłownie lub w przenośni. Dosłownie, bo może to być jakiś bardziej przytulny korytarz, czy jeszcze bardziej literalnie, przejście z punktu A do punktu B. Na przykład przejście do toalety w tym dziwnym kinie podczas seansu, albo ten dziwny korytarz w jakimś niszowym hotelu. Przykładów tego typu jest mnóstwo, a całe składanki z nimi znaleźć można na YouTubie, gdzie zdobywają niesamowitą popularność. A już w przenośni mówimy, gdy chodzi o przejście z jednego do drugiego stanu, na przykład w wypadku remontu, sprzątania jakiegoś miejsca, czy też nawet w nocy, gdy takowe miejsce normalnie jest pełne życia, a jakoś tak akurat w trakcie robienia zdjęcia wygląda, jakby umierało. I te przykłady, takie zdecydowanie bardziej transcendentalne, trudne do opisania, również znaleźć można przemieszane z dosłowną interpretacją liminalności w internecie. Są też nawet specjalne kompilacje tego typu poświęcone polskim przestrzeniom liminalnym, które o dziwo nie różnią się tak skrajnie od tych międzynarodowych typów. Czasami jednak te przestrzenie mogą wydawać się ukryte w tym, co w zasadzie nas otacza. Tutaj na przykład y, odpowiednie zrobienie zdjęcia w takich nocnych warunkach i przy odpowiednim oświetleniu wytworzyło bardzo niecodzienny obraz takiego supermarketu. A tak naprawdę całość była efektem napadu na jubilera i wjechania w drzwi tego supermarketu przez prawdopodobnie chyba furgonetkę, z tego co kojarzę. Tak więc wracając do tego, co mówiłem wcześniej. Co tak naprawdę sprawia, że te przestrzenie liminalne mogą się różnić dla nas, ludzi z Polski, od tych przestrzeni liminalnych, które dotyczą osób z zachodu, z U S A na przykład? Otóż prawda jest taka, że te przestrzenie się nie różnią. Jeśli mamy więcej niż trzydzieści lat, nie zauważymy za bardzo różnicy między tym, co jest liminalne dla Amerykanów i dla reszty świata, a tym, co jest liminalne dla nas, a przynajmniej ta granica coraz bardziej się zaciera. Wyjaśnienie jest banalnie proste. Globalizm i skala światowa. Nasza kultura, mimo że oddzielna, pełna była szczególnie pod koniec ubiegłego wieku nawiązań architektonicznych i artystycznych do tego, co działo się na zachodzie, nawet tym dalekim za oceanem. Tak samo jak tam pstrokatość lat dziewięćdziesiątych dała nam się we znaki lepiej lub gorzej, jakoś tak wyszło, że w środku tęskno nam za tym samym paskudztwem. Architektura i symbole lat dziewięćdziesiątych wleczą się zresztą za nami do dzisiaj. Wystarczy, że pójdziecie zamiast do takiej ogromnej galerii Pójdziecie do lokalnego bazaru, na jakiś lokalny, nie wiem, dom handlowy i już macie swoją przestrzeń, która może kandydować do przestrzeni liminalnej. Zróbcie tam zdjęcie, gdzie wytniecie ludzi i generalnie będzie taka obskurna architektura i wystrój wnętrza i już macie swoje zdjęcie, żeby, żeby straszyć ludzi w internecie. To typowe miejsce w stanie takiego dosłownego przejścia, no bo niegdyś tutaj to był jedyny taki centrum handlowe w okolicy, a teraz wokół zbudowali aż trzy jakieś galerie handlowe, więc to miejsce w stanie przejścia od swojej świetności do takiego podupadania w zasadzie. Także to idealny przykład takiej architektury wieku, która może kojarzyć nam się nieco znajomo, może kojarzyć się z naszym dzieciństwem, chociaż nie musi w zasadzie i jest dosłownie w stanie przejścia z punktu A do punktu B. Powiedziałem wcześniej coś w stylu, że przed publikacją tego zdjęcia z waszego ulubionego domu towarowego należy wyciąć ludzi. I mimo że czasami to nawet nie jest aż takie potrzebne, bo ludzi tam zazwyczaj nie ma prócz stałych bywalców osiedlowych, to to jest kluczowa część tego typu zdjęć. Co jeśli takich ludzi moglibyśmy się po prostu pozbyć? Tak to jakoś wyszło, że w ostatnich miesiącach, chociaż z perspektywy mówi się już o latach, mieliśmy okazję mieć wyciętych ludzi z przestrzeni publicznych. Mowa oczywiście o okresie pandemii. No i czy nie zauważyliście czegoś dziwnego w swoich miastach? Miejsca, które były wcześniej nieco żywe, zawierały już przez najbardziej intensywny okres tylko nieliczne osobistości albo jedynie zwierzęta, które nagle niespodziewanie postanowiły wyjść z ukrycia, robiąc sobie ucztę życia. Ale rym. I prawda, jeśli niektórzy z was drapią się teraz po głowie i kojarzą to, o czym mówię, z materiałami chociażby o memie The Backrooms albo o miejscach, które kojarzycie, to tak jak najbardziej jest to właśnie połączone, pokrewne i poszedłbym nawet tak daleko, że uznałbym to w sumie za taki zbiór wspólny. To to samo, The Backrooms, czyli te słynne tylne pokoje, to przestrzenie liminalne. Zdjęcia, które są podejrzanie znajome, ale wyjątkowo niekomfortowe, no to dokładnie jest to, o czym mówimy. Zapraszam do tych filmów, bo możecie tam się dowiedzieć, o czym mówiłem tam wstępnie, właśnie jak ten fenomen udało mi się ocenić na początku, ale jako podsumowanie, to wszystko jest ze sobą połączone i wiąże się w jeden cały system różnorakich estetyk. Prawda jest taka, że w coraz szybciej biegnącym świecie ciężko jest na chwilę zatrzymać się i docenić te małe wartości w życiu. Odpocząć od zgiełku i otaczających nas wrażeń. Dlatego tym bardziej, gdy wreszcie uda nam się to zrobić, uda nam się zatrzymać, a wszyscy wokół nas wciąż prędko biegną i czegoś szukają, każda przestrzeń może wydawać się poniekąd liminalna. Gdy uświadomimy sobie podczas takiego przystania na chwilkę, by złapać oddech, że ci wszyscy, którzy gdzieś tak prędko biegną i gdzieś tak idą, mają tak samo złożone życie jak nasze, jakkolwiek samolubnie nie zabrzmi taka realizacja, można poczuć się tak, jak gdyby tak naprawdę przestrzeń ta była tylko i wyłącznie korytarzem dla istnych strumyków osób, które mają przyjemność tamtędy chodzić. Że jest to właśnie taka przestrzeń Liminalna. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, mimo tego, że wiatr strasznie nie chce ułożyć mi fryzury. Zapraszam do after show tego filmu, żeby dowiedzieć się więcej rzeczy na ten temat. I zapraszam do subskrypcji, właśnie do wsparcia, jeśli chcecie dostać dodatkowy content oraz między innymi do łapki w górę i komentarza, gdyż SzopDemaskuje is back, baby. Jeny, ale tu jest strasznie, razi mnie słońce.